Księżyc, patrz jaki księżyc, czekaj. Zrobimy zbliż zbliżenie. No księżyc jest przepiękny, ale mam dla Państwa coś ciekawszego. No, księżyc przepiękny. Jakieś takie dwie kropki są na niebie, ja nie wiem, co to jest. Dwie kropki, o co to chodzi? To nie są gwiazdy, to są gwiazdy? Nigdy takich gwiazd nie było. A jak zrobię zbliżenie? No to nie za wiele się tutaj zmienia, jest po prostu jedna kropka i druga kropka, ale popatrz. Takie dwie gwiazdy. O kurde, to gwiazda to jest tutaj, patrz. Dziabąk. Ty, żeby mnie nie jebnął jakąś wściekliznę ma, czy co? Coś mu się przykleiło do tyłka. Poszedł. Ale co to jest na niebie? Takie dwie tak nisko. To są takie gwiazdy no, najnowsze. Ja nigdy takich nisko gwiazd nie widziałem. Dajcie znać w komentarzu.